siedemnasta edycja Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy Unii Europejskiej dobiega końca. To właśnie w Słupskim Inkubatorze Technologicznym, który obchodzi swoje dziesiąte urodziny, odbędzie się podsumowanie tego projektu. W pierwszym etapie olimpiady wzięło udział ponad dwa tysiące uczestników, w drugim już osiemset. A finałowa dziesiątka spotka się właśnie tutaj w Słupsku, która zmagać się będzie z dwoma konkurencjami. Debatą, która odbędzie się w czwartek, i odpowiedzią ustną. Natomiast w piątek dokonamy uroczystego podsumowania, gdzie właśnie na tej scenie będziemy wręczać nagrody, w tym starze, do Parlamentu Europejskiego. Komisja Europejska, Przedstawicielstwo w Polsce, Biuro Parlamentu Europejskiego w Polsce, Słupski Instytut do Spraw Młodzieży, eksperci Team Europe w Polsce, sieć Europe Direct w Polsce, Pomorska Agencja Rozwoju Regionalnego, Samorząd Województwa Pomorskiego, Stowarzyszenie Pomorskie w Unii Europejskiej. Te wszystkie podmioty zapraszają Was dziewiątego czerwca na godzinę dziesiątą do Słupskiego Inkubatora Technologicznego, gdzie laureata, laureaci tegorocznej edycji w dziesiątkę zmierzą się z debatą dotyczącą agresji Rosji na Ukrainę i czy działania podjęte przez Unię Europejską w tym zakresie są wystarczające. Nie może Was zabraknąć.